Idź przez rynek. Jakaś locha daje ci ulotkę. W ciągu jednego dnia nazbierałeś pięćdziesiąt ulotek. Twój geniusz nie ma końca. Zacznij sprzedawać zebrane ulotki. Po kilku miesiącach wzbogaciłeś się na tyle, żeby móc założyć własną firmę sprzedającą ulotki innej firmy. Zatrudnij pracowników, zostań miliarderem, wykup miasto i mieszkających w nim ludzi. Zatrudnij ludzi jako pracowników, zrób z miasta jeszcze większą firmę. Twoje ambicje sięgają jeszcze wyżej. Handluj z innymi miastami. Po kilku latach wykup Polskę i nazwij ją nazwą swojej firmy. Zacznij handlować z innymi krajami takimi jak U S A czy Chiny. Moc i potęga twojego geniuszu powoduje, że przejąłeś całą Europę. Twoja firma rośnie w siłę. Zacznij przejmować cały świat. Wszyscy ludzie na świecie płacą ulotkami. Firma powiększa się do tego stopnia, że powoli tracisz nad nią kontrolę. Pracownicy się buntują i wyrzucają cię z własnej korporacji. dwa tysiące siedemdziesiąty ósmy. Żyjesz jako szary człowiek kupujący własne ulotki. Wstąp do podziemnego ruchu oporu. Walcz z potworem, którego stworzyłeś. Nigdy więcej nie przyjmuj ulotek od nieznajomych.